Nagrywa się, to niech leci czas. O. Tu.
Tylko proszę cię, bo to jest refleksyjna sytuacja.
O, do środka. Absolut.
<clears throat> Motto. Jeżeli będziesz odczuwał piękno, nie może stać ci się nic złego. Johann Wolfgang Goethe. Jak mi się dobrze umiera dzisiaj, teraz, to moje umieranie to zimowe sanie. Zaprzężone nie w konie, ale w trojkę śmierci. One są uśmiechnięte dziewczęta rumiane. Unoszą mnie na saniach w zaświaty nieznane. Pierwsza z rzędu śmierć lekka, trudno na nią liczyć. Lekka jak powiew wiatru na wyspach dziewiczych. Druga śmierć podkasana muza operetka. Ciągnie sanie pijana kankanem nimfetka. Trzeciej śmierci w zaprzęgu brakuje oddechu, choć w samobójczej pętli nie tracił śmiechu. I nie trzeba mi bata, niepotrzebne lejce, gdy radość umierania rozsadza mi serce. A pęknij sobie serce, rozpęknij ze śmiechu. Kiedy umrę, w urzędach wykreślą mnie krechą. Wtedy przejdę nareszcie w stan doskonałości. Chcecie, wierzcie, nie wierzcie, wrócę do nicości. I wcale mi nie zimno, ani nie jest ciemno, bo czuję piękno chwili, co mija wraz ze mną.
Muszę zrobić zdjęcie temu tekstowi.
No.
Pozwól.
O. Ha, ha, ha.
Nie, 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 muszę ten tekst sfotografować.